I jeszcze raz, tu nie chodzi o to, żeby coś wykopać z naszego życia, tu nie chodzi o to, żeby coś od czegoś się odczepić, od czegoś się, e, nie wiem, um, odciąć. Absolutnie nie. Ja w ogóle takimi tematami się nie zajmuję. Dla mnie wszystko musi być zintegrowane i zintegrowane w miłości i przede wszystkim w zrozumieniu. E, dopiero wtedy może być pełna integracja możliwa, jeżeli uda nam się wznieść ponad siebie i zrozumieć całość. Całość oczywiście w jakimkolwiek formacie my to możemy z naszego ludzkiego punktu widzenia tą całość zobaczyć, ale w zrozumieniu tego naszego życia jako ja, jako Maui Małgosia, tak, i ty jako Jacek czy Ania, to chodzi tylko o tutaj tą inkarnację i jak dobrze jest nam to możliwe. Okay? I tym będziemy się zajmować um, po to, by Twoje życie było pełniejsze, żeby mogło się szybciej rozwijać i żeby szybciej było dla Ciebie lekko, łatwo i przyjemnie. To nie znaczy, że niedogodności życia nie będą Cię dotykać, ale nie w takim wymiarze. Okay? Ty swoje doświadczenia będziesz robić, bo my, my możemy, my możemy doświadczyć odrzucenia w bardzo różnym formie, tak? Możemy go na, na poziomie totalnego mobbingu przeżyć, ale możemy go na zasadzie, no dobra, koleżanka odeszła, tak? Stwierdziła, że jednak jestem głupia i poszła sobie. No i takie mamy trochę, nie? Niefajnie się z tym czujemy. Ale rozumiecie, to między totalnym mobbingiem a takim doświadczeniem to jest mega różnica. I o to właśnie chodzi, żeby lepiej zrozumieć i żeby wyjść z tej fali takiego błota totalnego, gdzie wszystko już nas boli, że gdzie, gdzie nasza granica bólu jest napięta do ostatniej żyłki wytrzymałości. Już mamy uczucie, że jak nam jeszcze coś dowalą na plecy, to po prostu opadniemy z sił, tak? Um, I to są te momenty, z których dobrze jest wyjść, choćby po to, żeby znowu być panem własnego życia, bo ty nie jesteś non-stop w tym błotku, twoja droga gdzieś tam cię poprowadziła i musiał być tego jakiś powód. Um, byś jeszcze silniej doświadczyła, byś się odbił, odbiła od tego dna i ja tobie w tym pomogę. Ja cię nie uleczę, ale ja cię wezmę za rączkę i poprowadzę do miejsca wyjścia z błotka, żeby się za tobą nie ciągnęło. Okay?